Cześć Wam! Dzisiaj przychodzę do Was z dosyć dziwnym filmem, ponieważ chciałam Wam opowiedzieć o magazynie, który dostałam od jego autorki. To jest taki magazyn, który ja nazwałabym blogiem na papierze. To chyba jest najlepsze określenie. Jak widzicie, jest przeznaczony <laughs> stanowczo dla kobiet. Dla kobiet, które są mega kreatywne i które potrzebują wielu inspiracji. Jak widzicie, to jest w ogóle magazyn pełny inspiracji i stylu. Aha, i od razu zaznaczam. Magazyn jest po angielsku i jest dostępny także w języku francuskim, niemieckim i holenderskim, poza angielskim. Także jest poza tym, że jest pełen inspiracji i naprawdę niesamowicie wydany, co zaraz Wam pokażę, to poza tym jest także świetnym materiałem do nauki języka. Jeżeli na przykład uczycie się języka niemieckiego, rzeczy, które są w nim opisane, będą świetnym pomysłem na naukę tego języka. Tak samo zresztą z angielskim. Ja sobie czytając ten magazyn doszkalam po prostu język. Magazyn oczywiście jest dostępny przez internet, można go zamówić do Polski. Na dole podlinkuję Wam stronę, na której są wszelkie możliwe informacje. No i cóż, pokażę Wam, jak on wygląda w środku. Mam nadzieję, że kogoś zainteresuje i może ktoś skusi się na zakup tego magazynu, bo naprawdę w środku jest przepiękny. I ja mam numer drugi. Wydaje mi się, że jest to dwumiesięcznik, aczkolwiek głowy nie dam, bo widziałam, że w zeszłym roku pojawiło się chyba 8 albo 9 numerów, więc no w sumie dwumiesięcznik, ale tak nie do końca. Zakładam, że pojawia się dosyć nieregularnie. Jak widzicie, wydany jest po prostu przecudownie i nie wszystkie kartki są takie kredowe, matowe. Są też strony takie błyszczące. Jak widzicie, tutaj można wpisać swoje imię, żeby było wiadomo, do kogo ten pamiętnik należy. Tutaj jest oczywiście wstęp, spis treści, który już wygląda po prostu jak jedna wielka tablica, mapa myśli, taka tablica inspiracji, na której można sobie wklejać rzeczy, które nas inspirują, które nam się podobają. Widzicie, wszystko jest utrzymane w kolorach pastelowych, więc po prostu jest idealne <laughs> dla kobiet. To jest niesamowite. Inna sprawa, że nawet jeżeli nie wiedziałybyście, co zrobić z tym magazynem po tym, jak już go przeczytacie, to te wszystkie rzeczy przecież można powycinać, powklejać do Bullet Journala, czy do Project Life'a, czy gdziekolwiek indziej co innego prowadzicie. No, moim zdaniem świetna rzecz. I ja na pewno go prędzej czy później potnę i po prostu będę używała zdjęć, które są w nim zawarte. Poza oczywiście jakimiś takimi delikatnymi rzeczami, do których zaraz przejdziemy, pojawiają się też także inspiracje dekoracyjne do mieszkań. Są też oczywiście przepisy, Ze zdjęciami. Tutaj wpis Daphne, czyli autorki tego magazynu. Dlatego właśnie mówię, że mam wrażenie, że to jest taki blog przelany na papier. O, widzicie, są na przykład bukiety, jak układać bukiety. Tutaj jest jakiś wiersz. O, i jest na przykład sporo takich rzeczy, które można sobie wyciąć i zrobić. Są też takie dodatki. Tu jest na przykład kartka, swoją drogą też śliczna, którą można komuś wysłać. Tutaj są etykietki, które można przyczepić na przykład do prezentu albo do właśnie kartki. Takie etykietki, na których można wpisać imię obdarowywanego albo po prostu napisać coś od siebie. Takie bileciki. Tutaj są rzeczy do złożenia, które można wyciąć i przykleić, jak widzicie. Tutaj są na przykład, o, to jest w ogóle świetne. Można sobie powiesić na drzwiach, jeżeli macie swój pokój. Nie przeszkadzać. O, i pokazane, jak jest wykorzystane. Są na przykład jakieś do it yourself, czyli na przykład doniczka z puszki, jak ją zrobić krok po kroku. Tutaj o jajkach. O, widzicie, o dobieraniu kolorów. Kolejne dekoracje. Tutaj na przykład są naklejki, które można wykorzystać. Na pewno je wykorzystam, bo jakżeżby to było. Znaczy naklejki to w zasadzie są bardziej szablony, jak widzicie tutaj, żeby udekorować swoje jajka. <laughs> Udekorować swoje jajka wielkanocne. Więcej przepisów, a w zasadzie tego, jak udekorować stół na święta, z tego co widzę. O, swoją drogą zobaczcie, markery do pisania po porcelanie. Świetny pomysł. Kolejne inspiracje na zrobienie czegoś swojego. Jak kolorowo. Zobaczcie, takie fajne style. I kot. Kot musi być. O rany, jaka sypialnia. Mąż by mnie zabił, jakbym zrobiła taką sypialnię, ale wygląda obłędnie. Obłędnie. O, tutaj właśnie jest taka wklejka z książkę na przepisy. Taki przepisownik. Można sobie go tutaj wyrwać. Ja specjalnie nie wyrywałam, żeby Wam pokazać. I można sobie tutaj wpisywać, jakie przepisy chce się zrobić, jakie się zrobiło. Po prostu wpisywać przepisy. Jest miejsce na listę zakupów, czyli wszystko tak, jak powinno być. Jest krótka i fajna, bo się mieści wszędzie do torebki, do wyjęcia.
I do działania. Jak widzicie, no, magazyn jest naprawdę przede wszystkim przeznaczony dla kobiet. Jest po prostu pełen treści, obrazków, pełen artykułów i wszystkiego, co tylko kobiety mogą sobie zażyczyć. No po prostu, jak patrzysz na taki magazyn, to nie wiadomo, na czym oko zawiesić. Jest tyle pięknych treści, które w nim są. Zobaczcie te przepisy. One są tutaj na przykład wykropkowane. Można je po prostu sobie wyjąć i włożyć do jakiegoś kalendarza, do jakiegoś swojego przepiśnika. Jest idealne. I do tego wszystko tak pięknie wygląda. No zobaczcie ta kartka. To jest w ogóle oczywiście też do wyjęcia. O, tutaj widzę, że z przeznaczeniem na okno. Ale ja najchętniej bym to włożyła do bullet journala, <laughs> gdyby było troszeczkę mniejsze. Jest niestety trochę za duże, ale na okno moim zdaniem świetny pomysł. Albo na przykład na drzwiach przykleić zamiast wieńca, jeżeli nie chce się dużego wieńca. Widzicie, patrzę na coś takiego i mam ochotę coś takiego sobie przerysować do bullet journala. I chyba tak zrobię, bo wygląda to po prostu przepięknie. Tak jak mówię, można z tego magazynu czerpać inspirację do tworzenia zupełnie innych rzeczy. I to jest super. To jest coś, co mi się chyba najbardziej z całego tego magazynu podoba, czyli zajączki do wycięcia i do zrobienia sobie takiej girlandy. Aczkolwiek ja na pewno je wytnę i na pewno włożę je do bullet journala. Zresztą zobaczcie, ile ich jest. Tu jest cała jedna strona, tu jest cała druga strona, tu jest cała trzecia strona. No po prostu i każdy jeden jest prześliczny. No są po prostu przepiękne. Także na pewno będziecie je oglądać w moim bullet journalu w okresie świątecznym, bo zamierzam je wyciąć i wkleić. Także tak jak mówię, magazyn jest w języku angielskim, jest pełen inspiracji, pełen stylu i pełen pozytywnej energii, którą autorka stara się przekazywać wszystkim, jak rozumiem wszystkim na świecie, bo jest dostępny, tak jak mówiłam, w kilku językach. I cóż mogę zrobić? Mam nadzieję, że zachęciłam kogoś z Was do chociażby zastanowienia się nad tym, czy by sobie nie kupić takiego magazynu. A polecam, bo jest, tak jak pokazywałam Wam w środku, naprawdę niesamowicie dopracowany i bardzo dobrze się go czyta. Jest, nawet jeżeli nie czyta, to bardzo dobrze się <laughs> ogląda obrazki, które są po prostu przepiękne. No i cóż, tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Dajcie znać koniecznie, co o nim myślicie i zostawcie kciuka w górę. Subskrybujcie. No i napiszcie w komentarzach, czy kojarzycie takie magazyny w ogóle w Polsce, czy może w ogóle znacie ten magazyn i co w ogóle o nim sądzicie. Będę bardzo wdzięczna za każdy jeden komentarz. Wpadajcie do mnie na bloga na tosiakowo.pl, tam też zapewne pojawi się wpis o tym magazynie. Koniecznie zajrzyjcie na mojego Instagrama, tam codziennie publikuję zdjęcia z mojego bullet journala. No i oczywiście nie zapominajcie o kanale na YouTubie. Zapraszam Was serdecznie na kolejny filmik. Do zobaczenia. Pa, pa!